Witam Was ciepło i serdecznie. Dziś czytanie, co mnie pobudza. Cóż to takiego daje nam napęd ten rakietowy, że możemy, wiecie, do przodu wyrywać i lecieć tam, gdzie lecieć mamy. No, pewnie każdy ma swoje jakieś tutaj przemyślenia, ale może karty mają, wiecie, tak przewrotnie, coś innego nam do powiedzenia. Ciekawa jestem. Jak zwykle, słuchajcie, do wyboru trzy talie, 1, 2 lub 3. Każda z nich jest kompletnie inna, w związku z tym i pytania, odpowiedzi na te pytania również mogą być zaskakująco różne. Okej, ale koniec gadania, pora na czytanie. Zobaczmy, co tam u jedynek. Witam Was, drogie jedynki. Karty na stole. I na początku myślałam, że to czytanie, jak podawałam Wam temat tego czytania, będzie raczej takim czytaniem dość lajtowym. A tu już po rozłożeniu kart właśnie dla Was, drogie jedynki, okazuje się, że to jest dość trudne czytanie, dość ciężkie czytanie. Nie tyle dla mnie, co dla osób, które są jakby zainteresowane wynikiem, bo prawda albo coś koło prawdy może być takim bodźcem, taką szpileczką, ale słuchajcie do tematu. Co Cię pobudza? Tutaj aktywność, tutaj ruch, tutaj seksapil, tutaj wielka charyzma i dążenie do tego, co ja chcę. To jest takie wyznaczanie sobie celów i ciągle bycie w ruchu, ciągle bycie aktywnym, ciągle bycie niezaspokojonym, ciągle poszukiwanie czegoś nowego, czegoś, co da Wam możliwość wykazania się, pokazania, jaka jest Wasza wartość, Wasze umiejętności, ciągle szukanie tego życiowego smaku. To Was pobudza. Ale w tym ciągłym szukaniu trzeba uważać na to, co można złowić po prostu. Bo z życiem i z tym pudełkiem czekoladek, które nam to życie daje, jest tak, że czasami są to czekoladki z galaretką, tak jak pewnie większość lubi, a czasami w tym cukiereczku, w tej właśnie czekoladce, w tym papierku Jest coś, czego nie chcielibyśmy dostać. Coś, co może być odbiciem nas samych, dokładnie. I jak to mówią, trafiła kosa na kamień. Ktoś może mieć takie samo podejście jak ty do życia, a wówczas to nie ty będziesz łowił, tylko ta druga strona będzie łowiła. Okej, rada, jaka tutaj mi wyszła. Przestań cały czas udowadniać sobie, innym, że jesteś pierwsza, pierwszy, że możesz, że wygrasz, że twoje będzie na wierzchu, że zwycięzca jest tylko jeden. Wiecie, taka rywalizacja dosłownie o wszystko, nawet o te przysłowiowe złote kalesony. Daj sobie z tym spokój. Najwyższy czas przestać bawić się w tą grę. I na koniec, jeżeli weźmie się to wszystko, co powiedziałam, pod uwagę, albo wręcz nie weźmie się tego wszystkiego pod uwagę, a tylko kroczyć się będzie dalej swoją ścieżką, do czego to wszystko może zaprowadzić? A przecież te wszystkie czytania to miały być takie pierdzące tęczą, piękne wszystko, piękne, cudowne, fantastyczne, mówiące o szczęściu. A tutaj jest jedno wielkie ostrzeżenie ode mnie, od kart, żeby uważać, bo w tej grze może się okazać, że tak naprawdę można zostać z ręką w nocniku. Ani jedno, ani drugie. Można stracić tą grę życiową, bo chce się właśnie teraz grać cały czas o tą wygraną. Można przegapić swoje szczęście, swój sukces, miłość i zostać z niczym. Czyli pora się zatrzymać i przestać wszystkim udowadniać i sobie, że jest się najlepszym, że ma się najlepsze pomysły, że moje na wierzchu, że ja, ja i tylko ja. Bo tak naprawdę w życiu nieważne są te wszystkie czempionaty. Ważny jest drugi człowiek, bo człowiek potrzebuje drugiego człowieka. Tak więc nie zgubcie się w tej walce o pierwsze miejsce. Okej. I to by było dla Was, drogie jedynki.
Piszcie, jak tam to u Was wygląda, a może nie piszcie, może tylko wyślijcie mi jakąś emotikonkę, żebym wiedziała, że byliście tu ze mną jako jedynki. A teraz już zapraszam Was, drogie dwójeczki. Witam Was, drogie dwójeczki. Co Cię pobudza? To jest trochę przekorne, co tutaj wyszło, bo pobudza Cię właśnie to, że nic w Twoim życiu się nie dzieje. Przychodzi apatia, przychodzi beznadzieja, może warunki zewnętrzne takie, które są kompletnie niesprzyjające, które powodują jakby unieruchomienie Cię w jakiejś sytuacji, zdarzeniu, miejscu, pozycji, gdzie wręcz nie widzisz dla siebie żadnych nowych możliwości. To wzbudza w tobie chęć właśnie wyrwania się z tego, właśnie ruszenia do przodu. To również, słuchajcie, może być choroba. Choroba, która z jednej strony przykuwa do łóżka, a z drugiej strony nakręca nas do tego, żeby z niej wyjść. To może być taki jeden z tych wielkich życiowych bodźców, który może w tobie zmienić wszystko. Tak więc walka o siebie, walka o znalezienie wyjścia z sytuacji przy pomocy tego beznadziejnego impulsu, to właśnie to, co może zmienić wszystko. I teraz na co uważać? Uważać dobrze by było, żeby się trochę za mocno w tym wymyślaniu pomysłów na siebie nie rozmydlić, żeby się nie odrealnić, ale zarazem, żeby nie utkwić w jakimś myśleniu. To może być myślenie o tym, jak dobrze w życiu było mi, jaka ta przeszłość była cudowna, fantastyczna, jaka by mogła być. Jednym słowem takie rozkminianie na 500 tysięcy różnych sposobów danej sytuacji, danego zdarzenia, danej relacji, uczucia, intuicji, przeczucia. Słuchajcie, to jest takie rozdrapywanie wszelkich możliwych scenariuszy i nie trzymanie się tego, co tak naprawdę życie nam proponuje. A radą jest właśnie uporaj się. Uporaj się z tymi wszystkimi kłamstwami, obłudą, z tym takim niewidzeniem prawdy, ale też z osobami, które mogą trochę tutaj mieszać, trochę chcą chcieć was, nas urobić w tym całym galimatiasie.
Tutaj dobrze by było również uporać się z wszelkiego rodzaju holizmami. Tutaj sięganie po środki zmieniające świadomość będzie niezwykle istotnym, żeby się od nich uwolnić, żeby rodzina mogła się cieszyć, żebyście wy właśnie cieszyli się tym wszystkim, co przynosi wam życie takie tu i teraz, żeby nie popłynąć w tych wszystkich spotkaniach przy biesiadnym stole, żeby nie dać się ponieść jakimś żądzom, egoistycznym zachciankom. Również uwaga, aby w tym pędzie o szczęście, o radość, o spełnienie nie za bardzo z tym życiem grać hazardową kartą. Dokąd cię to może doprowadzić, to całe podniecanie się życiem, pobudzanie życiem, które teraz jakby jest twoim udziałem, do tego, że dojrzejesz, zmienisz się kompletnie z takiej osoby, która ma motylki w głowie, która chciałaby tworzyć, tak jak się tworzy obraz, swoje własne życie, na taką chęć swoją własną, na swoją modłę, jak to mówią. Dojrzenie do takiej osoby, która rozumie nie tylko siebie, ale też innym i chce innym pomóc, bo już wie, jak to jest, wie, jak się przeszło przez wiele różnych dziwnych sytuacji, to zna się je wszystkie od podszewki. Już po małych symptomach można zauważyć, co tam w trawie piszczy. A tutaj uczucia, tutaj właśnie między innymi te holizmy będą niesamowicie ważne. Można je wyczuwać wręcz przez skórę. Ale też jest jeszcze, jak to z tym wyjściem, może być A albo może być B. W momencie, kiedy utkwicie w pewnym miejscu, kiedy zatrzymacie się w tym odczuwaniu odczuć i uczuć swoich, jak realizować je będziecie, możecie nie zauważyć, że te osoby, które były dla Was harmonijne, które dawały Wam właśnie poczucie bezpieczeństwa czy takiej stałości, gdzieś tam przemijają, tak jak czas przemija. A tylko tego czasu Wy nie wykorzystaliście.
No i tyle. No i tyle. Z jednej strony bardzo optymistycznie, a z drugiej zawiało pesymizmem. Ale przecież to od nas zależy, którą ścieżką podążymy. Okej. I to by było dla dwójeczki. A co tam dla trójki? Witam Was, drogie trójeczki. Co Cię pobudza? Dojrzałość. Mówią na to też, że czasami kogoś w relacjach podbudza jego myślenie, intelekt. Że to takie pary właśnie, które już za jakby mrugnięciem oka wiedzą o sobie wszystko, w pół słowa się łapią, co dalej. Ale też, słuchaj, co cię może pobudzać w tym życiu, to właśnie ta życiowa mądrość, którą doceniasz, którą teraz już po przeżytych tych latach i sytuacjach, wszystkich zdarzeniach losowych i w ogóle to powoduje, że umiesz do tego wszystkiego podejść inaczej. I dajesz sobie jakby drugą szansę, że już nie chcesz być taką skostniałą osobą, która z racji chociażby swojego wieku i doświadczenia wypadałoby, żeby, jak to mówią inni, już raczej klapnąć na fotelu, wziąć pilota do ręki albo dobrą książkę, może kakao i już zostać w tym fotelu, bujając się tak, żeby tylko ten czas przeminął. A ty nie. Ty postanawiasz z tych wszystkich swoich doświadczeń, przemyśleń, z tych wszystkich rozwiązań, które jednak w tej głowie pozostały po tych wszystkich właśnie waszych trudnych doświadczeniach, postanawiasz z tego stworzyć atuty, wyjść z różnych opresji, użyć tego, zadziałać niekonwencjonalnie, bo ty tych wszystkich scenariuszy masz już w głowie mnóstwo, przerobionych na swojej własnej skórze. I właśnie pobudza cię to, że możesz z tej głowy, jak z wielkiej biblioteki, wyjmować coraz to nowe, chociaż w starym wydaniu zdarzenie i prawie jak przez kalkę przenosić je na obecną sytuację czy na obecne relacje z ludźmi.
I tylko na co powinniście uważać, żeby nie przeintelektualizować, żeby do wszystkiego nie podejść zbyt chłodno, żeby to nie było takie na maksa wykalkulowane, bo właśnie oprócz tego całego myślenia niekonwencjonalnego, cwanego podchodzenia do życia, liczy się jeszcze uczucie, liczy się szczerość, spontaniczność, taka wylewność, która powoduje, że człowiekowi chce się żyć, chce się tworzyć, chce się stanowić z kimś grupę, jedność, chce ręka w rękę z kimś się iść i razem coś robić, razem po prostu być i z tego bycia zauważać, że przynosi to fajne, wymierne i rezultaty, i efekty. Tak więc nie za dużo chłodu, trochę ciepła. A dokąd to może Cię doprowadzić? Ano do tego, że Twoja pozycja naprawdę będzie bardzo ugruntowana. Tutaj nie będziecie musieli martwić się o ani stan Waszego posiadania, ani o to, czy stoicie mocno na nogi, bo tak właśnie będzie. A wszystko to, co jest zakamuflowane, co jest niedopowiedziane, co jest kłamstwem, oszustwem, jakimś krętactwem, nie będzie miało na Was wpływu, bo Wy chcecie być osobami rzetelnymi, takimi, które co myślą, to robią i mają tego efekty tu i teraz. Jednym słowem, będziecie w przyszłości osobami, które są szczere, wierne, w związkach stałe, na których można się z powodzeniem oprzeć i może bez jakiejś tam wielkiej namiętności, ale właśnie na zaufaniu te związki są niesamowicie mocno oparte. Tutaj nie ma jakiegoś wchodzenia w trójkąty, tutaj nie ma również kłamstw, oszustwa, ani też udawania. No tak, no i tyle. No i tyle. Trzymajcie się. Do następnego.